Tutaj Marta, jesteśmy właśnie w Fuji. Mm, wybieramy się na kemping, ale tak do końca jeszcze nic nie wiadomo, co z tego będzie. Ze względu na to, że jesteśmy w trakcie tajfunu. Oczywiście, kiedy jest wolne, w piątek, kiedy trzeba wychodzić z domu. No tak jak już mówiłam, to jakiś fatum chyba nad nami wisi, więc no, już na to nic nie, nie poradzę. Mm, zastanawiałam się jeszcze, czy właśnie będziemy wracać do domu, czy jednak zostaniemy z tym namiotem, bo trochę wieje. Mm, nie chciałabym, żeby właśnie ten namiot nam jednak odleciał. Wtedy taka będzie już na pewno będzie chciał kupić drugi. A, bo nie mówiłam, ale przy pierwszym, raz, pierwszym razem, kiedy budowaliśmy namiot, pierwszy raz, kiedy właśnie jechaliśmy na kemping, zrobiliśmy, <laughs> zrobiliśmy dziurę w, w namiocie. Porwał się. I musieliśmy go sklejać na szybko taśmą taką tą srebrną, a, mocną, a potem musieliśmy naprawiać, a, bo nie chcieliśmy <laughs> kupować po prostu kolejnego, mm, bo jednak on trochę kosztował, a z drugiej strony, no kurde, tylko raz żeśmy pojechali i nawet żeśmy go dobrze nie postawili, a się porwał, nie? Nagrywali, bo e, Tomasz szedł do przedszkola, e, a ja wybierałam się na zajęcia, bo w końcu zajęcia wróciły i musiałam jechać po prostu do drugiego miasta. Mm, I nawet po prostu nie było, nie byłoby szans ze względu na to, że tak wiało w Shimizu, e, po prostu cały parasol mi się wyginał w jedną i w drugą stronę, więc po prostu chciałam dojść jak najszybciej do, e, do szkoły. W sumie co jest ciekawe, mm, ta szkoła w Shimizu ma podpisany jakiś kontrakt e, ze szkołą w Warszawie e, językową i po prostu tam studenci, e, czy tam uczniowie przyjeżdżają na wymianę. Tylko że teraz po prostu no, jest to, co jest na świecie, e, to nikt nie może przyjeżdżać, tylko ja jestem z Polski.
Has fallen apart right in front of you. <coughs> Every step that I take is another mistake to you.
And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can feel you there. Become so tight, so much more away. Now becoming this all I want you.
E, jesteśmy na polu namiotowym e, Fuji. Fuji stoi gdzieś tu. Ale na razie się schowało za chmurami. Strasznie wieje, naprawdę jest masakra. Jest zimno okropnie. E, gdzie tu jest Tomo? Tu. Ale Tomo się podoba. Oprócz tego, że e, ten kemping. Kemping ma strasznie dużo placów zabaw dla dzieci. Tutaj jest jeden z większych. A tam z, e, z drugiej strony jest coś w stylu konia trojańskiego, więc tam też pójdziemy. Ale to już jutro, bo po tajfunie zazwyczaj jest właśnie super pogoda, więc to musi wszystko przeschnąć e, i jutro będziemy się bawić. Może albo ewentualnie pójdziemy właśnie na farmę. Zobaczymy, jak to tam będzie, bo akurat tutaj, e, bo wymeldowanie jest dopiero o godzinie piątej, więc można sobie szaleć tutaj cały dzień.
Mówiłeś, że będziesz pomagał i co? No to musi sam budować. Bo to chodzi i zwiedza. No tata, patrz, za, za namiotem stoi. No. Tędy. Automaty z napojami można znaleźć wszędzie, nawet na kempingu, czasami w środku pola. O to już się wybiera. Pokażę, jak będzie działać. Drugi pieniążek. I który sok?
くみか
Minka? Patrzcie. Dziecko nie umrze ze z pragnienia. Jak ma, jak ma pieniążek i wie, że mu starczy, to sobie na pewno sam kupi. <laughs> Daj pieniążki. Daj mamie pieniążki. Halo? Pieniążki daj mamie. Pieniążki. No daj mamie, bo zgu- się zgubisz, zgubią, zgubią się i nie będzie można kupić potem soku znowu. Daj, daj mamie, mama schowa.
て
No, no daj mamie, to będzie łatwiej. No daj. Daj pieniążki. No.
しみかあけて
Tak? Mandarynkowy. Mam otworzyć? Tak?
しみかじゃし
Ma. Osi.
してて
Taki kupiłeś? Tak? W maszynie?
ごまさえ
W maszynie kupiłeś, tak?
だけ。
No, takie samo, tak? Namiot mamy już postawiony, już skończyłam właśnie sprzątać yy, i układać wszystko w namiocie. Jeszcze kilka rzeczy nam brakuje, ale wygląda to mniej więcej tak. O, mm, ostatnim razem wam nie nagrałam, jak wygląda w środku, bo w sumie to nie było nic ciekawego. E, dzisiaj będziemy gotować w namiocie, przez to, że tak wieje i nie, chyba nie będziemy rozpalać po prostu ogniska. E, a dzisiaj w menu na kolację mamy curry. E, więc po prostu wszystkie stoły, lodówki e, są w środku namiotu, bo tak to zazwyczaj jest tylko po prostu e, materac, śpiwór, jakiś stolik e, i lampka, a teraz to wygląda całkiem, całkiem.
Teraz dokupiliśmy um, coś ale taki dywanik um, do namiotu, bo tak chcę w listopadzie również jechać, yy, bo takie planuję również w listopadzie wybrać się na kemping, już taki, nie wiem jak to nazwać, bo dla mnie to nie jest kemping, to jest kemping, kemping z prądem, czyli po prostu można się podłączyć e, do gniazdka i na przykład możesz mnie, można mieć po prostu yy, prąd w namiocie, czy jakiś grzejnik, elektryczny koc, czy coś takiego, po prostu wszystko będzie działało. No i on się specjalnie e, wybiera na to e, i zaprosił naszych właśnie znajomych e, e, z Argentyny i z Japonii, więc umówił się na dwudziestego listopada, więc nie wiem jak będzie zimno pod Fuji, bo pierwszy, pierwszy e, nasz kemping był w maju i w nocy było dość chłodno. Wtedy po prostu nie byłam przygotowana, bo myślałam, że w nocy będzie w, mia- w miarę jako tako, a zapomniałam, że to są góry i po prostu jest zimno. Ty jesteś turysta, co? To byś poszedł i się bawił tam. Nie możesz iść tam, mama mówiła, że nie możesz się oddalać. Chodź tutaj. Musimy poczekać na tatę. Tata?
Zobaczysz?
Kolejny dzień kempingu. Mm, w nocy było strasznie. Już po prostu nic nie nagrywaliśmy, bo było e, i słabe światło. E, i tak okropnie wiało, że myślałam, że w nocy to po prostu odlecimy razem z tym namiotem. Mm, bo nasz namiot składa się z dwóch części. Um, I ta płachta jakby przeciwdeszczowa, ona cały czas się podrywała od spodu, bo ona nie wszędzie ma miejsce na śledzie, żeby po prostu ją wziąć i wbić. Po prostu całą no, do pierwszej albo do drugiej nocy to po prostu ten wiatr, wiatr był tak mocny, że to po prostu wszystko tak latało. Ja sobie myślę, Boże, od, odlecimy, odlecimy na pewno. E, I tak wstał w nocy i porozrzucał nasze rzeczy z namiotu dookoła, e, żeby Jakoś po prostu, żeby to przestało tak hałasować, żeby to takie pata, pata, pata robiło. Mm, to to tylko było wszystko jedno, bo on przespał całą noc, chociaż, chociaż jeden szczęśliwy.
A sandwich.
You have nice style, uh, Polish style, socks and sandals together. They always say, they always say Polish people are doing that, but in Japan or Germany also doing same.
Ouch.
He's thinking about something.
Wow.
I'm going to
<laughs> I'm not taking. Would you we tutaj?
Go on.
Wee! Hey! Ah, mama. <laughs> Bravo.
<laughs> This one is really nice.
Yeah, it's very, very long.
<laughs> I never see that in Poland, something huge like this.
It's huge, yeah, and long.
Yeah.
Where's Fuji? I don't see.
Fuji in front of
Aha. One more time.
Chodź. Ah! Thank you. Thank you.
Okay. <laughs> Cześć.
Yum, yum.
Hmm, ちょっと美味しいな。
Mm. This one is pretty good.
No.
Nagrywaliśmy specjalnie dużo mm, ze składania i sprzątania e, namiotu, bo to mu było też śpieszno, żeby po prostu szybko iść zjeść i wrócić znowu na plac zabaw właśnie tutaj co po, e, na tego konika e, trojańskiego i na inne zjeżdżalnie.
One more.
Więc będziemy się żegnać i idziemy dalej po prostu śmigać na, na ślizgawkach. Więc do zobaczenia. To ma papa?
Bye bye.
Baba.
Bye bye.
Papa!
Bye bye.
A, shy.
Hey. Hi.
<laughs>
Okay.